Przeżywasz nic.
Latarka ci się włączyła?
Witam wszystkich po przerwie. Zapraszamy na następną część. Eee... Moja odpowiedzialność w grupie.
Mam na imię Robert, jestem alkoholikiem. No i żeby w ogóle mówić o odpowiedzialności w grupie i w służbie, to, to muszę, muszę jakby być też świadomy tego, co się ze mną dzieje, jakie ja mam w ogóle problemy, czemu, co to znaczy alkoholizm, wiecie. I, no i muszę zacząć od zdrowienia. Ja mówię często, oczywiście jest możliwa służba bez kroków, bo na, nasi tu w Polsce szczególnie y, y, służebni wspominają te czasy. Y, natomiast ona jest bardzo trudna, bo jeżeli ja nie zdaję sobie sprawy z tego, albo nie potrafię nie, radzić sobie z urazami, no to wyobraźcie sobie, w służbie jest sto procent jedno, będziesz miał urazy. To możesz być pewny na sto procent, w każdej służbie będziesz miał urazy. Bo nie wszyscy będą chcieli postępować tak, jak ty chcesz i to powoduje urazy. Albo ktoś cię urazi, albo właśnie skrytykuje, albo yy, no w ogóle nie, ty coś wymyślisz, a inni powiedzą, a głupi pomysł. Będą urazy. No i pierwszą odpowiedzialnością yy, dla mnie jest umiejętność radzenia sobie z urazami. Czyli yy, czy to i tabelka kroku czwartego, ale i modlitwa za tych, którzy yy, mnie irytują i, i, i złoszczą, czy też padam w gniew. Nie? No to jest taki hardkorowy, wiadomo, system, ale ja nie znam innego. No może znacie inny. No w Wielkiej Księdze jest napisane, módl się za tych, do których czujesz urazę i gniew. Robię to w ten sposób, że wyobrażam sobie tą osobę, że jest uśmiechnięta, zadowolona i szczęśliwa. Pierwszy raz, kiedy sponsor mi podpowiedział to rozwiązanie, myślałem, że to jest jakieś wariactwo po prostu, że to jest yy, no w ogóle o co tu chodzi? No, jak ja mam za swoją teściową się modlić, że jest uśmiechnięta, zadowolona i w ogóle. No, mogę się, <laughs> mogę myśleć i rozmyślać o tym, że ona tam gdzieś ją spotykają kolejne nieszczęścia i plagi egipskie, ale w życiu, że ona jest uśmiechnięta i zadowolona. Ale jak skorzystałem z tej propozycji, śmieję się, że teściowa to tak musiałem się z trzy, trzy miesiące modlić, żeby umieć przywołać uśmiechnięty jej, <laughs> jej ten. A teściowa, powiem wam, dała mi taki powód do urazy, że do końca życia by starczył, bo ona nie była na naszym ślubie, bo uważała, że jestem niegodny jej, jej córki. To wiecie, to jest taki powód, ach, tak cudowny powód, żeby, żeby mieć urazę. No, to jeszcze dołożę do tego, że Jak napisałem, ósmy krok robiłem i wpisałem też tam teściową, chociaż z wielką <laughs> niechęcią i teścia, to sponsor, ja mu mówię, sponsor, ale słuchaj, ja na pewno do niej nie pojadę. Ja wiem, mówię, tam jest takie zastrzeżenie, że ja to wpiszę, może na łożu śmierci, jak będę wiedział, że ona umiera, to może bym do niej pojechał. A minęło kilka miesięcy, a on mi powiedział tylko, czasami się pomódl o to, o tą gotowość do dziewiątego kroku. Minęło kilka miesięcy, byłem gotowy pojechać, powiedzieć przepraszam za swoją działkę i wyczyścić się ten. Niestety moją teściową spotkała, a na razie jeszcze bym mówił tragedia, bo sama stała się alkoholiczką czynną. Bo yy, i w tej chwili no, cała rodzina ma z tym jakby duży problem. Mówię na razie tragedia, bo nie wiem, jak się to skończy. Mam nadzieję, że, że spotkamy się kiedyś z nią na meetingu i, i z tej tragedii wyciągnie to, co my wyciągnęliśmy, czyli dobre rzeczy. Czyli pierwsza rzecz, urazy, żeby już się nie, roz, nie rozwodzić w tych urazach, ale jak nie mam sposobu... Aha, no bo ten level radzenia sobie z urazami. Tabelka, modlitwa i uśmiechnięta twarz tej osoby. Trzeci level, jedź i przeproś. Masakra, nie? Mount Everest. <clears throat> Jedź i przeproś za wrogość. Koleżanka mojej żony kiedyś montowała, ma firmę y, taką z piecami, montowała nam y, piec y, gazowy dwufunkcyjny i nie mieliśmy dwa dni ogrzewania i wody, bo przy tej wymianie i okazało się, że ona zamówiła po tych dwóch dniach zły ten piec. I kolejne chyba trzy dni byliśmy bez wody i bez ogrzewania. Gul mi tak skoczył, już nie mówię, że jej troszeczkę też nie lubiałem. Gul mi tak skoczył, ale dopiero mi gul skoczył, jak ona powiedziała mojej żonie, że w sumie to jest moja wina. Że oni ten piec zły zamówili. I, a przyjeżdżał do mnie kolega wtedy na czytanie Wielkiej Księgi i mówię mu, Jacuś, ja nie jestem w stanie, kuźwa, z tobą dzisiaj czytać, bo jestem w takim gniewie do niej, że po prostu ja, jakby ona tu była, to bym ją, ja, ja bym ją rozszarpał po prostu. Takie ludzkie po prostu, wiecie, nakręcenie się, yy, ludzko, może alkoholiczne <laughs> nakręcenie się na, na tą osobę. A Jacuś tak usiadł w krześle, tak patrzy na mnie. No to chyba ci nie zostaje nic innego, jak tylko jechać i ją przeprosić. Ja myślałem, że go wypierdzielę momentalnie z tego domu i w ogóle, wiecie, wszystko mi się... Ale myślę tak, ja potrzebuję w tej chwili jakiegoś takiego spokoju i, i kurde, ja inaczej nie dojdę do siebie. Ja się będę tym nękał tygodniami, miesiącami. Ja muszę jechać i ją przeprosić. I jak przyszła do mnie ta myśl i ta akceptacja, uraz odeszł.
Bo to była sobota, w poniedziałek kupiłem dla niej, dla niej bombonierkę, dla jej mamy wino i dla jej taty czteropaka piwa, bo oni to wspólnie tą firmę prowadzili. Pojechałem im podziękować za cały, całą tą akcję z piecem, że, że w końcu się wszystko powiodło, że, że też dziękuję, przepraszam za nerwy, za nerwowość, za, za ten. Ona miała łzy w oczach, słuchajcie, jak to. Bo wiecie, no też czuła pewnie, że troszeczkę tej <laughs> odpowiedzialności z ich strony było, ale bała się, była, nie wiedziała co ten. A ja miałem święty spokój. Ja osiągnąłem spokój. To jest ten level z urazami. Ale nie chcę się skupiać, bo nie o tym warsztat. Lęki to samo. Jeżeli rozmawialiśmy wczoraj z Michałem, ja, ja, yy, spokojne wody rozwoju yy, na czym polegają? Również grupy. Na tym, że ani nie robię za Pana Boga, czy nie jestem nadmiernie lękliwy, że jak ja czegoś nie, yy, wszystkiego nie zrobię, nie czegoś, tylko wszystkiego nie zrobię w tej grupie, to ta grupa padnie, albo ludzie będą umierać na ulicy z powodu alkoholizmu. To jest taka przesadna lękliwość. Ale po drugiej stronie y, leży też, są takie wody takiej naiwnej beztroski. Bóg wszystkim się zajmie. Bóg wszystkich alkoholików tu sam sprowadzi, że my nie musimy na przykład informacji publicznej robić. Nie? I ta postawa, i ta postawa jest postawami, których powinniśmy unikać. Czyli ani nie robić za Pana Boga, ani nie wpadać w tą naiwną beztroskę, że wszystko Bóg zrobi. Mamy być y, tymi zarządcami, jak wczoraj żeśmy ro, y, rozmawiali, tymi, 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 y, tym, y, t, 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 tą pomocą dla Boga w tych Jego planach. Ale nie robić za Niego. Ale też nie myśleć, że On wszystko zrobi sam. To, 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 to myślę, że jest y, y, takie też oczywiste. Ebi, gdyby nie pojechał do Billa, to, to by, to by bez tej służby to by się to wszystko nie odbyło. Nie? Bóg błogosławi, Bóg pomaga, Bóg wspiera, ale nie zrobi za nas też tego, co, co my mamy zrobić. I z drugiej strony nie wchodźmy w rolę, w rolę Boga, czyli w tą też taką lękliwość. Nie? Jak nie wiem, jak sobie radzić z lękiem, to będzie mi się źle służyło, bo będę brał taką wielką nadodpowiedzialność na siebie, nadodpowiedzialność. No i teraz tak, budowanie jedności. <clears throat> Od czego się zaczyna budowanie jedności? Od akceptacji, że jesteśmy różni, w mojej ocenie. Że jesteśmy bardzo, bardzo różnorodni i że mój punkt widzenia jest bardzo subiektywny. Że ja, patrząc, yy, patrząc na, na tą ulotkę, czytam witanie nowo przybyłego w grupie. A ktoś patrzy tutaj, deklaracja jedności. I ja patrząc, to jest moje patrzenie, że ja widzę tylko subiektywnie kawałek rzeczywistości. Ale drugi człowiek, jak się go zapytam, to on mi poszerza tą moją yy, To moje widzenie świata. Czyli ja patrzę taki wycinek, taki wąski, dokładam drugiego człowieka, już mam taki. Jak go wysłucham oczywiście, nie? A nie uważam, że ale moje jest takie. A on mówi, no a moje jest takie, nie? Ja widzę to na ulotce, a on mówi, a ja widzę to. I my się możemy kłócić, kto co widzi, kogo jest widzenie lepsze, a możemy zaakceptować, aha, to on z tej strony, ja z tej strony. I ja już widzę szerzej po prostu. To nie znaczy, że się mam wyzbywać swojego widzenia, nie? Tylko że na tą sprawę można też patrzeć tak. I to nagle uwalnia mnie od potrzeby przekonywania wszystkich w grupie, że moje pomysły i moje sposoby są najlepsze i najważniejsze. Na. I to służy budowaniu jedności. Podstawowa absolutnie dla mnie yy, sprawa. Łączy nas choroba i wady, ale jesteśmy różnymi ludźmi, z różnym doświadczeniem, z różnymi, z różnych środowisk pochodzimy. I to jest przepiękne i to jest budujące tą wspólnotę. No wyobraźcie sobie, jakby tu na tej sali siedziały same Roberty. I wszyscy widzą tylko ten napis. To w ogóle te warsztaty byłyby niepotrzebne, nie? No bo i tak wszyscy widzą to samo. Nikt nie wniesie nic nowego, nikt nie, nie popatrzy z innej strony. Ale jak tu siedzi piętnaście różnych osób z różnymi doświadczeniami i, i naświetlą każdą sprawę z innej strony, to my wszyscy nagle właśnie w ten sposób budujemy to szersze widzenie. To trochę takie y, y, bardziej obiektywne. Y, też mam takie przekonanie, że jeżeli jest Bóg, taki jak ja sobie wyobraziłem, siła większa, która jest, widzi wszystko, no to On chyba jest jedyny, który potrafi zobaczyć całą prawdę. Żaden człowiek nie jest w stanie. Gdybyśmy wszyscy jak w ogóle tak zaczęli myśleć, to wiecie, nie, no też byśmy się nie musieli tyle sprzeczać, tylko wystarczy akceptować. A kto decyduje tak naprawdę? Później jest pytanie. No sumienie grupy właśnie, nie? Tą ostatnią instancją jest sumienie grupy. Bo to nie znaczy, że mamy piętnaście różnych widzeń, że, że my nie dojdziemy do, do porozumienia i nie, nie podejmiemy decyzji. Podejmiemy. Przez sumienie grupy. A jak nie ma zdecydowanej większości, to znaczy, że mamy tę sprawę odłożyć. Nie, nie katować się, nie ten. Odkładamy tą sprawę na, na przykład na, na następny raz, czy tam na następne spotkanie robocze. To dla mnie służy budowanie jedności. Budowanie jedności to również właśnie wychodzenie z egoizmu i egocentryzmu, z tych naszych podstawowych wad. Zaczynam coś nagle robić nie dla siebie, dla własnej przyjemności, tylko dla dobrego, dla dobra wspólnego, dla wspólnoty. Umycie szklanek, no, nie do końca jest chęcią mojego egoizmu, a nawet mi się nie chce czasami. Ale dla wspólnoty jest dobre. Yy, przełamanie lęku i wzięcie służby prowadzącego. Nie zawsze byłem przerażony jak pierwszy raz. Byłem przerażony. Lęki, lęki mi, mi, mi towarzyszyły. Ale raz, że dostałem wsparcie od kolegi, yy, a dwa, yy, był potrzebny prowadzący.
I chciałem wziąć tą, tą służbę. Przełamanie się i wypowiedzenie się. Na meetingu, na warsztatach, żebym przełamał się i starał się powiedzieć swoje zdanie. Nie oceniał go od razu, że ja powiem tak, czy powiem tak, czy nie wymyślał sobie, że ja chciałbym powiedzieć w ten sposób. Powiedz to, co czujesz. I to jest cenne dla całej grupy, bo to jest poszerzenie tego widzenia. Jak ty nic nie powiesz, nie przełamiesz tego lęku, no to widzimy mniej. Po prostu widzimy mniej. Powiedz, jak czujesz, jak, jak, co ty myślisz o danej sprawie. To jest, to jest dla mnie budowanie, budowanie jedności i przełamywanie, yy, przełama, przełamywanie tego egoizmu i egocentryzmu, że to moje ja jest najważniejsze. Dawaj przykład służby i, i, i tonowania nastrojów. Dawaj przykład służby, czyli jakim jakbym był przykładem do służby, jakbym nie dawał, nie, nie wziął też tego parzącego raz na czas. To, to, to co bym, to ty już, już skończyłeś, ty już nie musisz? To jak już masz o, o, o dziewiętnasty rok trzeźwości, to się już nie służy? Czy się normalnie myje szklanki, jak, jak, jak wszyscy, nie? Dawaj przykład również tej służby, ale dawaj też przykład tonowania. Mamy, jesteśmy ludźmi bardzo często emocjonalnymi, którzy są wybuchowi, którzy mają problemy charakterologiczne, osobowościowe <clears throat> i dużo potrzebujemy też takiego tono, tonowania tych naszych emocji przy dyskusjach, nie? Przy, przy rozmowach, w meetingu roboczym i tak dalej. No, jest pytanie, czy ja daję się wkręcać w to, w tą taką spiralę, powiedzmy, spiralę złości i, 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 i izolacji tak naprawdę od innych, czy też tonuję, właśnie przekonuję sam siebie, że to jest inne widzenie, że tak też można patrzeć, że to jest ta ciekawość też świata, że jak ktoś z różnych stron patrzy, to to jest to, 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 że ja mogę to poznać, że ja mogę się nawet zdziwić. Kurde, to tak można myśleć? <laughs> Wiecie, że nawet z tym, ale, ale właśnie mogę się zdziwić tym. Ale to jest, to jest fenomenalne dla mnie. Czyli tonuję nastroje, moja odpowiedzialność na grupie tonuje nastroje. Mów o swoich doświadczeniach. Największym moim błędem długim, długim czas było mówienie o, o wiedzy, nie? Takiej jeszcze jakiejś terapeutycznej czy innej, jak powinno być, albo właśnie wyczytane w książkach, że, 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 że to tak, kurde, no właśnie jak ja, jak ja to stosuję, a nie jak ja uważam, że powinno by być, nie? Bo, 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 bo to chyba nie do końca yy, działa. Ufam. No i teraz tak, skończyłem służby, przychodzą nowe służby do grupy, no i kurde, oni zmieniają mi tu grupę. Ja tu dziesięć lat chodzę, yy, wszystko poukładałem, fajnie to funkcjonuje i przychodzą nowi i oni jakieś zmiany tu chcą wprowadzać, nie? Jak to w ogóle sobie tak wymyślili. <laughs> I, i, yy, i ta moja nadkontrola i egocentryzm właśnie mi podpowiada, po co to zmieniać, dobrze to działa. Nie? To, i to jest pierwszy objaw krwawienia krwawiącego diakona, nie? Jak mi się to rodzi w sercu, nie? W duchowości. Jak mi się to rodzi i, i, i tak myślę. Ufam. Ufam tym służbom, że oni chcą dla A dobrze. Ufam też w, w potrzebę błędów. Ufam też w potrzebę błędów. Że nie wszystkie błędy, przed nie wszystkimi błędami ja, doświadczając tych samych błędów, jestem w stanie ich przestrzec. Niektóre błędy muszą popełnić sami. I teraz jest pytanie, czy ja dla jedności jestem w stanie z nimi być, czy robić e, tak, a nie mówiłem, <laughs> nie? E, bo to jest też taka chęć od razu pierwsza, nie powiedzieć, a nie mówiłem, a nie mówiłem. Nie, bądź, bądź z tym sumieniem, bądź z tymi ludźmi w tej służbie. Właśnie wspieraj, nie w ten sposób. Tylko wszyscy popełniamy błędy, to było nam potrzebne, trzeba na przyszłość wyciągnąć tylko wniosku, trzeba się przyznać, inwenturę zrobić i, i tyle. Test zaufania jeszcze Bill opisywał, w jak to Bill, chyba to jest na sto czterdzieści cztery, o ile do, dobrze pamiętam. Test zaufania, żeby sobie robić taki test. Jeżeli chciałbym skrytykować służby, to dobrze jest zastanowić się, jakie są moje intencje. I Bill tam pisał, jeżeli intencją jest złość, gniew lub podejrzliwość, to pamiętaj, nic tak nie wypacza oceny, jak gniew, złość i podejrzliwość. Jeżeli chcesz dokonać oceny, oceniaj ją, wykonywuj ją zawsze pod względem życzliwości, otwartości i wdzięczności za tą służbę. I nagle się mi zmienia perspektywa. Po pierwsze, patrzeć, co ten człowiek zrobił również. <laughs> To już, co ten człowiek zrobił dobrego. I po pierwsze mu podziękować za to, co zrobił do, dobrego. Czyli w tym teście wdzięcz-, wdzięczność na pierwszym miejscu. Po drugie, jestem życzliwy dla niego. Co to dla mnie znaczy życzliwość? No właśnie nie atakuję, tylko mówię stonowany, mówię delikatnie, staram się go nie urazić i w ten sposób podana, że tak powiem, nawet jakaś forma krytyki jest zupełnie inna. No i oczywiście nie robię tego publicznie. No chyba że chwalenie. <laughs> Ale krytyki nigdy nie robię publicznie. Zawsze się umawiam na kawę, porozmawiać i zawsze się pytam, czy mogę, najpierw się pytam, jak mogę mu pomóc, nie? W tej służbie. Czy wszyscy, czy jest zadowolony z tej służby, czy, czy wszystko działa, czy, czy tak chciałby tą służbę pełnić, jak, jak pełni. Test zaufania. Jeżeli gniew mną rządzi, to lepiej najpierw zadzwoń do sponsora i pomódl się za tą osobę, do której masz gniew i dopiero wtedy rozmawiaj. <clears throat> Wspieranie i sponsorowanie, no to już jakby też powiedziałem, jak ja to rozumiem. Krytyka. No też żeśmy wczoraj z Michałem dużo przegadali o tej krytyce. Ja uważam, że ona jest niezbędna. Ja uważam też, że na grupie są niezbędne osoby, które mnie irytują, denerwują i których nie lubię. Mamy taką osobę teraz na grupie. Większość tej osoby nie lubi na grupie, większość się irytuje i większość z nas w pierwszym odruchu chciała, żeby przestała przychodzić tam. Chciałaby. Żeby było dużo lepiej bez niej.
I tak było przez całą służbę, że zawsze się znajdywał ktoś, kto mnie irytował i nie, i nie lubiłem. Dzisiaj y, patrzę na to w ten sposób, że po pierwsze ci ludzie są nauczycielami pokory i tolerancji. Jeżeli ja się wzniosę i nauczę ich tolerować i patrzeć na nich y, z pokorą, to naprawdę wtedy tolerancja do wad mojej żony to będzie, wiecie, taki, takie wyjście na, na góreczkę, na taką, na tą, a nie Mount Everest. E, to, to, to po pierwsze, ale po drugie ci ludzie bardzo często pełnią taką niewdzięczną rolę budzenia nas ze snu. Ze snu takiego jakoś to będzie. Że oni bardzo często są tacy wnikliwi i tacy dziubający. Bo są przeciwni wszystkiemu na przykład. Nie? Bo takie charakterologiczne. On jest przeciwny zawsze wszystkiemu. Ale on w tej swojej przeciwności znajdzie te dziury, których my nie widzimy. On znajdzie te dziury, których my, większość na przykład sumienia grupy nie widzi. I naprawdę warto takim ludziom być wdzięcznym. Ja jak sobie wyobrażę tego chłopaka jeszcze, który jest taki wszystko naprzeciw, wszystko widzi w czarnych barwach, wszystko mówi, że to, ostatnio nam powiedział, że tą grupę powinna się samo rozwiązać, bo tak łamie tradycje wszystkie, to ja sobie myślę, że on ma, wiecie, piekło w tym życiu też. I mi autentycznie się współczucie do niego budzi. Bo jeżeli on tak patrzy na wszystkie sprawy w swoim życiu, to on jest wiecznie nieszczęśliwy. Nie? Ale ma taką rolę, ja go nie zmienię, ja nie jestem Bogiem. Jeżeli on to zauważy to i będzie chciał zmieniać to, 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 to jakby jego odpowiedzialność, nie moja. Moją odpowiedzialnością jest jego tolerowanie. <clears throat> E, oczywiście też, wiecie, ta tolerancja wszystko ma swoje granice. Tak? Czyli jeżeli jest na grupie ktoś, kto bałamuci nowicjuszki, ja, ja wiecie, ja nie mam nic przeciwko budowaniu relacji we wspólnocie, bycia y, alkoholików, alkoholiczek razem ze sobą, to jest, wszyscy jesteśmy dorośli, budujemy i tak dalej, ale krew mnie zalewa, jak widzę, że takie podchody są wobec nowicjuszek lub nowicjuszy. I w ten sposób ranimy osoby przychodzące po pomoc, że wciągamy ich w jakieś dziwne relacje po to, żeby później ich odrzucić na przykład. I, i te. Dajmy tej dziewczynie czy temu chłopakowi wyzdrowieć, zapoznać się z programem, poznać siebie i, i żeby on też złapał jakiś oddech, czy ona. I jak ci się podoba, no to daj ten czas na, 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 na to, żeby bud- później budować relacje z kimś dojrzałym, a nie, wiecie, no, lądować w łóżku yy, z nowicjuszką, bo, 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 bo nie panuje nad swoją seksualnością na przykład, bo nie, bo nie wiem, nie wiem, czy czwarty krok mi nie wypalił, czy coś takiego. Bardzo to jest dla mnie... I tu jest granica, nie? Którą już sobie... I też y, publicznie bym nikomu nie powiedział, że ty ten, ale po meetingu bym na pewno w ostrych słowach I czasami i bez tej życzliwości, nie? Tu jest ta granica, którą bym już pewnie ja na dzień dzisiejszy przekroczył. A być może bym się zapytał, czy nie potrzebuje pomocy S A, jeżeli jest w takim stanie, że nie, nie panuje nad swoją żądzą, nie? Yy, Na przykład seksualną. Bo może potrzeba innej wspólnoty yy, do tego, żeby no, nie krzywdzić in-, innych. Tak, no i wczoraj z Lenką też rozmawialiśmy o różnorodności charakterów, bo ja jak wytrzeźwiałem też jakby izolacja, nie? To też mamy z kolegą bliskie ten i Adaś też mówił podobnie. Izolacja, ja, ja po prostu jestem zamknięty. I dla mnie zdrowienie oznacza wychodzenie do relacji. Ja uwielbiam ludzi bezpośrednich i po to mi jesteście też potrzebni wszyscy bezpośredni, że <laughs> ja po prostu uwielbiam z wami przebywać, ale dla mnie ta droga biegnie od izolacji do otwartości. A jak ktoś jest bardzo bezpośredni i najpierw yy, yy, mówi, a później myśli, to jego droga raczej nie jest jeszcze większej bezpośredności, tylko raczej, wiecie, w takim hamowaniu tej bezpośredności i yy, myślenia. Nie? Pokazuje to nam, że jesteśmy różnymi ludźmi i z różnych stron dochodzimy do pogody ducha i do radości z trzeźwienia. Żeby też nie, nie chcieć, że wszyscy mają kopiować moją drogę. Różni jesteśmy. Nasze, nasze drogi są bardzo różne i to, to myślę też warto wziąć pod uwagę. Ja jestem izolator, ja jakby mm, zamykam się w sobie, ja mam taką tendencję, wiecie, do całe życie do y, przeprowadzania rozpraw sądowych w mojej głowie, w których jestem y, prokuratorem, y, sędzią i nieudolnym obrońcą <laughs> wobec tych, którzy, y, którzy stają na mojej, na mojej drodze. O, no i to może zakończę z tą, z tą izolacją. Dziękuję. Y, czy jest, czy jest czas na, na...
Tak, ja chciałem pięć minut zostawić.
No, dobra, dobra.
Mamy.